Co najbardziej zdrożało według pani? Rachunki. Rachunki, jedzenie najbardziej zdrożały.
Wszystko, wszystko, wszystko.
Oszczędza pani jakoś, da się oszczędzać?
Nie, w moim przypadku nie da się oszczędzać.
Co musiałoby się stać, żeby nie było, nie, nie było takiej drożyzny? Ma pani jakiś pomysł?
Nie, nie mam pomysłu. Są mądrzejsi ode mnie i też niczego nie wymyślono.
Czy jest coś, poza polityką, czy jest coś, czego pani żałuje w życiu, aby pani mogła cofnąć czas?
No to, to co minęło, to już nie ma sensu wracać do tego.
Decyzji w życiu? Dobra, to jakie marzenia?
No, żeby zdrowie dopisywało, to jakoś tam człowiek będzie ciopał.
Tylko zdrowie? A jakie, jakieś podróże może były, czy będą?
Nie, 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 nie. Ja jestem wdową od x lat, także ciężki żywot. Bo wszystko samej trzeba sobie.
Rodzi- A rodzina y, ważna jest w życiu?
Ważna, ważna. Mam syna tylko jednego.
Na święta udało się spotkać?
Tak, tak. On mieszka ze mną, także nie, z tym, pod tym względem nie ma problemu.
Czy, czy ciężko się dostać do służby zdrowia? Długo się czeka na kolejki są.
Tak, tak. To jest też zagadkowy temat. Bardzo.
Czy jest coś, co, popra co poprawia pani humor teraz, jak pani tak wstanie rano, co bardziej, najbardziej pani poprawia humor?
No jak, jak mnie głowa nie boli, jak mnie y, gnatki nie bolą, bo ja mam tych schorzeń wszelakich kilka.
To zdrowie.
Także no to jest dla mnie w tej chwili, w moim wieku naj...
Jak dbać, jak dbać o zdrowie? Jak dbać o zdrowie można?
Mm, no po prostu.
Spaceruje pani często?
Tak, o, widzi pan. Już taką z tamtej strony osiedla zrobiłam taką rundę. Lubię, lubię być na powietrzu i wtedy lepiej się czuję.
Jest różnica, jest różnica jak się... Lepiej się pani czuje.
Tak.
Polecała pani seniorom ogólnie się poruszać?
Zalecam.
Dieta jakaś?
No, też by się przydała. Ale w, przy tych cenach, jakie mamy, to nie bardzo idzie wybierać.
Czy, czy, czy będzie głód i bieda w Polsce w tym roku?
<laughs> No, dla niektórych może być.
Jak ktoś ma tysiąc dwieście emerytury, co ma zrobić?
No, nie wiem, co, co w pierwszej kolejności.
Jak ktoś sam jest.
No też ciężka sprawa. Ciężka, ciężka. Bardzo ciężka. Nic, nic się nie zanosi na rzeczy, nic.
Dobra, dobra, to mam lepszy temat, nie polityczny. Czy jest pani szczęśliwa?
No nie za bardzo, bo zdrowia mi brakuje.
Zdrowia brakuje.
Tak.
Zdrowie najważniejsze?
Najważniejsze. W życiu zdrowie jest podstawa.
A jak pani myśli, uda się coś z tym zdrowiem zrobić w tym roku?
Sejmem?
Nie, czy uda się coś zrobić z tym zdrowiem?
No, no coś próbuję, próbuję, no. Przymierzam się do wszystkiego, co, co lekarz czy, czy przychodnia dana zaproponuje.
Co oprócz zdrowia jest najważniejsze dla pani?
Dla mnie to zdrowie najważniejsze.
Pieniądze są ważne w życiu?
Też są ważne, bo jak nie ma na chlebek, no to jest...
O, czy wystarcza pani na wszystko teraz?
Nie, nie.
Ciężko jest.
Ja mam y, małą emeryturę. W takim przedsiębiorstwie pracowałam, że były
Ile lat pani pracowała mniej więcej i jaka branża?
trzydzieści pięć lat pracowałam w administracji. Tak.
Yy...